W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowiona, Maryjo, Przewodniczko dziewic, która poświęcając się od najmłodszych lat Bogu, złożyłaś ślub dziewiczej czystości. Ty jesteś najdoskonalszym wzorem skromności i niewinności. Uproś nam prawdziwą czystość duszy i ciała, byśmy jedynie w Bogu szukali prawdziwych radości i w Nim wszystko i wszystkich miłowali. Cała piękna jesteś, o Maryjo, i zmazy pierworodnej nie ma w Tobie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, który w przeczystym sercu Najświętszej Maryi Panny, Twojej Rodzicielki, odzwierciedliłeś tajemnicę swego życia i w nim pozostawiłeś nam najwyższy wzór wszystkich cnót, spraw prosimy, abyśmy usiłując ją naśladować, czcili, miłowali i wysławiali w niej Twoje dobrodziejstwa, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.